Dobry wieczór, już trochę ochłonąłem. Oficjalnie też zostało ogłoszone, że mój przeciwnik niestety nie wystąpi w sobotę, e, nie wyjdzie mm, ze mną w klatce. No widzicie, kolumbijska zmyłka zadziałała szybciej niż powinna. A teraz tak poważnie, o, wiem, co czuję przed pierwszą moją walką w fejmie. Również doznałem kontuzji, przez którą przejebałem. E, on ma jeszcze gorszą sytuację, z tego co wiem, bo czeka go operacja. Czyli ma troszkę poważniejszą kontuzję niż ja miałem. E, a i również pewnie on e, w chuj włożyliśmy przygotowania, e, w chuj poszło na to pieniędzy, czasu, wyrzeczeń, e, zdrowia. Dużo osób się w to zaangażowało. Jestem przygotowany naprawdę typowo pod niego. No i teraz pytanie, co dalej. Jest kilka nazwisk, którymi jestem zainteresowany. I teraz tak, e, ze względu na to, że jestem świetnie przygotowany e, pod przeciwnika, jakim jest Popek, e, tak, a niestety do tej walki nie dojdzie i troszkę cały mój gameplan na tą walkę idzie się jebać. E, dostałem możliwość od Fame M M A na to, że mogę sobie wybrać przeciwnika z pewnej listy e, oraz mogę zmienić e, formułę walki. Oczywiście prawdopodobnie formuła zostanie zmieniona i wielu z Was, co mnie śledzi, obserwuje i wie, co robię na co dzień na treningach, pewnie wie, na jaką, to, na jaką formułę zmienię tą walkę, co powinno zaowocować tym, że walka będzie dynamiczna, mocna i bardziej efektowna. Więc miejmy nadzieję, że jutro wszystko zostanie już ogłoszone i idę po swoje. I na koniec jeszcze tylko kilka słów, ale tylko do tych szmat, co mają y, zamiar się zaraz y, rozpisywać, y, że zmieniam formułę, że zmieniam zasady, że się obsrałem, że kurwa tak nie wolno. Słuchajcie, skoro dostałem taką możliwość y, zmiany formuły, to oczywiście, że wybieram to, w czym czuję się najmocniejszy. E, ale to tylko dlatego, że zostały trzy dni do gali i kurwa, ja nie mam czasu się teraz przygotować e, pod kogoś nowego w pełnej formule lub w innej niż ta, która odpowiada najbardziej mi. Więc dziękuję tym, którzy na mnie liczą i tym, co dalej będą mi kibicować i liczą na fajną walkę, bo taka będzie.